Last time on Total Drama Action, an all-night heart-to-heart led to Courtney and Duncan patching things up. But there was a catch, and lovebirds weren't the only animals on set, as the cast were each paired up with an animal buddy to train in their image. While some bonded with their animals, others butted fins. In the end, Beth won invincibility. Duncan's vote sent Courtney packing. And a timely message outed Owen as the mole, earning him a seat in the limousine. Which brings us to the final two. Who would have guessed? And who'll be taking home our grand prize of $1 million? Find out right now on Total Drama Action!
Mamo i tato, wszystko gra. Widzę was wciąż w moich snach. Kim chcę być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być sławny. Chcę blisko słońca sobie żyć. W tej drodze nie przeszkodzi mi nic. Spakowane torby na drogę już mam. Kiedyś dojdę tam. Bo ja chciałbym być sławny. Na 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 na. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Plan totalnej porażki.
Nie przypuszczałam, że to ja będę ostatnią dziewczyną na planie totalnej porażki. Tak, zostałam tylko ja. Zupełnie sama w przerażającej przyczepie. Brakuje mi dziewczyn, nawet Heather.
Beth znowu szczęka zębami. Ach, gdybym miał taką twarz, też bym się bał. <laughs> Dobrze mówię? Tak, nie ma nikogo, kto doceniłby moje złośliwości. Ale z drugiej strony nikt nie zepsuje powietrza w przyczepie nieświeżym oddechem. Nikt nie obudzi mnie przerażonym okrzykiem Mamusiu, mamusiu! I nikt nie zdoła odebrać mi gwarantowanego miliona dolców. <laughs> Haha. Załóż opaskę na oczy, frajerko! Kurczę, nie zmrużę dzisiaj oka. Co to?
Mówiłeś coś do mnie, Duncan?
Duncan? Duncan?
Jeszcze 5 minut, mamo!
Duncan! Zostaliśmy porwani!
Ha, dużo luzów w więzach. Szefunio się starzeje.
Zaraz! Mam świetny plan! Dzięki niemu jedno z nas na pewno zdobędzie $1 000 000.
Osobiście planuję zrobić wszystko, żebym to był ja.
Możemy współpracować, jak partnerzy.
Partnerzy?
Spróbuj rozwiązać mnie, a ja rozwiążę ciebie.
Tak, jasne. Zwiejesz i zdobędziesz przewagę.
Nie mam w sobie ani odrobiny podłości. Jestem dobrym człowiekiem. Lubię ludzi i ludzie lubią mnie.
<clears throat> Naprawdę? Nawet Heather? A Courtney powtarzała, że doprowadzasz ją do...
Rozwiążesz mnie czy nie?
Niech ci będzie. Kiedy byłem mały, mama uparła się, żebym zapisał się do skautów. Nosiliśmy mundurki i sprzedawaliśmy jabłka, ale dzięki zajęciom związania węzłów jestem Houdinim w wiązaniu i rozwiązywaniu. Już kilka razy ta umiejętność mi się przydała.
Kto ma ochotę na śniadanko?
A jakie danie dnia serwujesz, szefie? Pieczonego szczura? Smark Getty z gilami?
Duncan, widzisz to samo co ja?
O rany, szefie, to prawdziwe?
Owoce chronią przed szkorbutem, naleśniki zapobiegają wszawicy czy czemuś tam. Wszystko przygotowane według moich własnych receptur.
Szef jest w dobrym nastroju? To tak jakby Heather zaczęła przepraszać. Trzeba z tego korzystać, póki można.
Ahoj, kolesie! Moja papuga Chris Junior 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 i ja chcemy wam, szczury lądowe, pogratulować, że dotarliście do finałowej dwójki. Jak zapewne się domyślacie, dziś na tapecie filmy o kosmicznych zombie. A tak naprawdę filmy o piratach. Czeka was awanturniczy tor przeszkód, a następnie poszukiwanie skarbu i wyzwania z całego drugiego sezonu. Jeśli chcecie się ubiegać o milionowy łup, zapomnijcie o haśle jeden za wszystkich, wszyscy za jednego.
Ktoś musi wygrać, nie? Dlaczego to nie miałabym być ja? Jestem miła, mogę podzielić się nagrodą z Lindsay albo z Bradym, moim niewymyślonym chłopakiem. Już teraz na mnie leci, a z milionem będę jeszcze bardziej atrakcyjna.
Wasze pierwsze zadanie? Wyczyścić latryny. Zadanie numer 2. Słuchajcie uważnie. Złapać flagę, wspiąć się po natłuszczonym maszcie i wywiesić piracką banderę. A na deser? Kula armatnia! Macie trafić w plan filmowy z potworem kosmitą. Na miejsca? Gotowi i... Start!
Matko, ale mnie oczy pieką!
Kapuję, to uprawiłeś żarcie laksygenem, tak? Nieźle.
Nie! Odchodzę stąd z klasą.
Odchodzisz? Co ty gadasz?
To już ostatni posiłek, jaki serwuję w tym kiepskim programie. Dostałem posadę szefa na statku wycieczkowym. Możesz mnie cmoknąć na pożegnanie.
Tak, tak, a ja będę prowadził rozdanie Oscarów. Bardzo zabawne.
To się śmiej.
Zaraz puszczę pawia!
Nie będę po tobie sprzątał! Ej, Chris, kopsnij mi trochę wacików!
Jeśli nasi zawodnicy myślą, że im ciężko, to co powiedzą pasażerowie statku wycieczkowego, którzy będą jeść pomyje szefa bez szans na zdobycie miliona?
Radzę ci nie ciągnąć tego wątku, chłopcze.
Zdaje się, że Duncan pierwszy skończył robotę.
Duncan! Partnerzy! Błagam!
Ech, gadaj zdrowa.
O, wielką stopę znowu przycisnęło. To znaczy, że Duncan nie skończył.
Beth? Partnerzy?
Wybacz! To działa w dwie strony. Jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie.
Jak sobie chcesz, Beth! Przygotuj się na ostrą walkę!
No, może nie było to bardzo miłe z mojej strony. A jednak jest we mnie odrobina podłości. Taka tycia, tyciuleńka cząsteczka. Nie jest widoczna gołym okiem.
Szkoda, że nie ma tu nikogo, kto by ci pomógł.
Duncan, ja...
Znowu wciskasz mi kit o miłej dziewczynie? Zero szans! Nara, frajerko! Johoho!
Nie odchodź! Jesteśmy drużyną.
Jestem niezależny. Zrobię, co zechcę.
Ziom, gdyby nie ta fucha, nadal sprzedawałbyś mięso przed dworcem autobusowym.
Duncan 2, Beth 0!
Strzelałeś z działka pneumatycznego?
Z tego konkretnego modelu jeszcze nie.
Żeby trafić w tamten cel, musisz solidnie napompować.
Czegoś mi brakuje. A gdzie pompujesz jak moja babcia głąbie? Szefie? Dobrze się czujesz?
Cały sezon pyskowałeś i nagle się o mnie troszczysz?
Nadmuchane!
To wskakuj!
Co ty, żartujesz?
Zapnij pasy, kulo armatnia! Wystrzelisz wreszcie z tego działa, czy będziesz tak tu stał i się obijał?
No i właśnie, to przez ciebie się stąd wynoszę. Mam po kokardę tego, że na ciebie spada cała chwała, a ja odwalam brudną robotę.
Prowadzenie programu jest trudniejsze od tego, co ty robisz. Chcesz, możemy się na chwilę zamienić.
Tak? W porządku.
Dobra, proszę bardzo.
Ej, ktoś tu próbuje zdobyć milion baksów!
Okej.
Bułka z masłem, jak reszta twojej roboty.
O, tak myślisz?
Halo?
A żebyś wiedział, każdy to potrafi.
Ludzie?
A potrafisz czytać z telepromptera?
Ludzie!
Czego?
Czego?
Udało mi się! Jestem super!
Sorki mała, ale niestety muszę zostawić cię w rękach pana celebryta i zająć się super łatwymi obowiązkami gospodarza.
Bez problemu wystrzelę dziewczynę z działka pneumatycznego. Dziękuję.
Się zobaczy.
Ejże, nie zapomniałeś o czymś? Nadszedł już ten moment? Kiedy ludzie chcą pójść do lodówki albo zmienić kanał i nie wracać?
Kto zgarnie okrągły milion dolców, a kto nie? Nie ważcie się dotykać pilota. Spotkamy się po krótkiej przerwie. Powiedziałem łapy precz od pilota!
Lecę! No dobra. To co powinienem?
Nie lękaj się, jestem przy tobie! Super lądowanie! Ziom! Jestem nowym gospodarzem tego programu. Mów mi, szefie.
Możesz trochę szybciej? Milion na mnie czeka.
Współpracuj, głąbie. Kolejne dzisiejsze wyzwanie to poszukiwanie skarbu.
Tak, jestem przygotowany. Chris o tym mówił.
O, a czy były gospodarz wspomniał, że jeśli poprawnie odpowiesz na pytania, ominie cię wyzwanie i przejdziesz do następnego?
No dobra, dawaj!
Okej, ziom, kto odpadł z programu po dniu filmów o kosmitach?
Łatwe, Jeff i Bridget ciągle się migdalili.
Drugie pytanie. Jakie było najdziwniejsze miejsce, w którym te gołąbki się obściskiwały?
Skąd mam wiedzieć takie rzeczy?
Bridget opowiadała o tym bez przerwy.
A kto by słuchał jakiegoś bla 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 o babskich sprawach?
Było słuchać, młody! Teraz zmierzysz się z kosmitą.
A co mi tam? Już dwa razy skopałem mu tyłek.
Możliwe, ale naśladując Bridget i Jeffa, musisz pocałować tego kosmicznego stwora. Niech to obmacywanie będzie ucztą dla moich oczu. Nie wstydź się.
Wolałbym znów pocałować Heather.
Chris, co się stało?
Nic takiego. Głupi szef zajął moje miejsce, a ja miejsce głupiego szefa.
Jej, pokłóciliście się?
Nie twoja sprawa! Duncan ma ogromną przewagę, musisz napompować działo. Ruszaj się!
Odpowiedz na to, który z uczestników odpadł po wyzwaniu nakręć film. I dodatkowe, w kogo wcieliła się ta, o której mowa.
Znaczy Izzy? Jest porąbana, mogła być każdym.
Źle!
Nie zdobyłeś punktów, ziom! Mogę już przestać używać słowa ziom?
Znowu będę musiał wciągać sprzęt pod górę? Przecież już to robiłem.
Dawno i nieprawda! Tym razem masz zrobić podkop pod tą górą! Łap się za łopatę!
No dobra, Chris, wystrzel mnie, proszę! Muszę go dogonić!
Kurczę, jak mi się oczy pocą.
Biedaku, to przez tę cebulę?
Szef odchodzi z programu.
Pewnie ma już powyżej uszu tej całodziennej, mozolnej pracy w kuchni. Może trzeba go dowartościować.
Tak myślisz?
A próbowałeś być miły? Na mnie to czasem działa.
Słabo napompowałaś działo!
Dziękuję, panie Mondralo!
Wybacz, synu, skoro nie potrafisz powiedzieć, skąd się wzięła fobia Trenta.
To ta szkapa wyląduje na mnie. Trudno, przeżyję.
Twoje pytanie!
Muszę odpowiadać na pytania?
Nie będę czytać z tych głupich teleprompterów! Powiedz mi, kto i dlaczego odpadł jako pierwszy?
Chodzi o Jeffa i Bridget?
Najdziwniejsze miejsce, w którym się...
Miziali? O rany, Julek, Bridget opowiadała mi tę historię.
Ach, nareszcie sam. Czas nieco poprawić opaleniznę. Mój opaleniznomatyk 3000 został skażony!
Wiesz, Chris, bardzo ładnie tu pachnie.
Kokosami, tak?
Wiem, że ulubioną kapelą Gwen jest eksplozja mózgu Gottlieba. Chcę mieć Mustanga z 67. Jej brat ma gitarę Gibson Les Paul. Ale mam podać imiona jej jaszczurek? Oszalałeś?
Źle!
Niech zgadnę. Spuścisz ogary?
Wyczują zapach krwi.
I wtedy Mim podkradł się do Trenta w tłumie. To nie było fair, bo mimowie się świetnie skradają. Nawet jak są w niewidzialnym pudle. Biedny mały Trent tak był zaskoczony, że na oczach wszystkich posikał się w spodnie, tak?
Masz rację.
Nie mam pojęcia. DJ lubi psy?
Źle!
Ja tam nie boję się horroru. Śmiało, dawaj.
Przedstawiam narodziny. Cud natury.
Szefie?
Chwila! Odwalam tu robotę za dwóch! Nie biegałem tyle, odkąd byłem szeregowcem.
Jaszczurki Gwen wabią się Angus i Wampira. Co dalej?
No, czy dziewczętom brakowało Gwen, kiedy wyleciała z programu?
Jasne. Cóż, niektórym z nas. Znaczy, lubię Gwen i w ogóle, ale ostatnio zaszła tak daleko, że pomyślałam...
Miny są zakopane! Opaska na oczy jest zbędna całkowicie!
Póki Courtney nie zrobiła korekty zgryzu, odgryzała sobie połowę języka. Tego nie powinnam wiedzieć.
Była tak uparcie ambitna, jak myśleliśmy?
Ha! Kiedyś byłam w łazience, a ona wkradła się, żeby zjeść rożek. Ale to nie była największa rzecz, jaką Owen wyciągnął wtedy z nosa. Czy taka odpowiedź wystarczy, szefie?
Ej, co z ciebie za gospodarz?
Będziesz mnie!
Szef zagrał na zwłokę i całkiem pogrążył Beth. Duncan prowadzi 5 wyzwaniami.
Pogrążył? Chcesz powiedzieć, że nie musiałam odpowiadać na te pytania?
Biegnij, Beth! Biegnij jak wicher! Jeszcze każdy może wygrać, ziomy! Możecie zacząć obgryzać pazury! Jako gospodarz to ty powinieneś nawijać, a nie zwalać tego na wątłe barki zawodników. Słuchaj, to może ja pójdę za Beth, a ty dogonisz Duncana, co?
Zgoda, ale wcale nie potrzebuję pomocy.
Izzy myślała, że ma 87 lat i jest wcieleniem swojej własnej babci. Owen ma 139 ulubionych potraw. W kolejności alfabetycznej amerykański ser, chipsy jabłkowe, jabłka, krab kamczacki, placek z jabłk...
Nie wiem, na czyim ślubie płakał Justin. Co to w ogóle za facet, który na ślubach płacze jak baba?
Upuść mnie, a będzie po tobie.
Be! Be! Loko na bum bum! Jego własna ciotka, pani Mimi Sisi Didi Leduda.
Kurczę!
Gdzie jest Duncan?
Ofiara filmu o kosmitach to?
Tak wiem, słodki Harold odszedł po kosmicznym wyzwaniu.
Dobra, przechodzisz dalej.
Wiesz, szefie, Chris powiedział mi, że będzie za tobą tęsknił, jeśli odejdziesz.
Naprawdę? Tak powiedział?
Tak, całkiem otwarcie. Życz mi szczęścia!
Uuu, drodzy państwo, napięcie sięga zenitu. To pytanie może zdecydować, kto wespnie się po złotej drabinie do miasta chwały, a kto po smrodliwej zjeżdżalni zjedzie do Frajerowa. No dobra, kto opuścił program po wyzwaniu z przyjacielem zwierzątkiem?
Courtney!
Courtney!
Nareszcie! Może nie zapamiętałem danych na temat każdej osoby, ale to i owo wiem o Courtney, bo na to nalegała.
Świetnie! Jedyna osoba, której nie lubiłam i prawie nic o niej nie wiem.
Jak nazywała się kapela Courtney?
Nieważne! Courtney w ogóle nie powinna tu być. Jak można zaskarżyć program? To brak ducha sportowego, oszustwo i dowód na to, że Courtney nie jest człowiekiem.
No, Beth, to ciekawe.
Ale to nie jest dobra odpowiedź.
Kapela Courtney nazywała się Psychotyczne Krejzolki. Nara, frajerzy!
Chwila, ziom. To było pytanie dla Beth. Oto twoje pytanie. O jakim kolorze myśli teraz Courtney?
Co? Teraz? Mówisz poważnie? Bo ja wiem, żółtym?
O sienie palonej! O, rany, ten gość nic o mnie nie wie.
A to pech. Oboje staniecie do ostatniego wyzwania.
Cieszę się! Wyzwanie z przyjacielem zwierzątkiem było fajne.
Bolało, ale dało się przeżyć.
Aha. Straszne nudy. I dlatego w zamian proponuję wstrząsające, przerażające, najbardziej rozwalające ze wszystkich dotychczasowych wyzwań. To z katastroficznego filmu o trzęsieniu ziemi! To tu Owenem rzucało jak szmacianą lalką. Zawodnicy gotowi? Powodzenia, frajerzy! <laughs>
Pochyl się i postaraj nie narobić w gacie.
Cieszę się, że wygra jedno z nas.
Jasne.
I akcja! <laughs>
Ej, McLean, rzucasz jak dziewczyna!
Pięcioletnia dziewczynka!
Padnij, Beth! Postąpiłem jak partner. Jesteśmy kwita.
A, jesteś taki... Nogi!
Ej, myślałem o tobie.
Naprawdę?
Pomóc ci?
To jak torturujesz dzieciaki. Jesteś do tego stworzony. Sprzedajesz im kopy, nabijasz siniaki, podcinasz skrzydła. Nikt nie może ci w tym dorównać, przyjacielu.
Mówisz poważnie?
Jeśli naprawdę chcesz odejść z programu, to trudno. Powodzenia.
Nie, nie mógłbym cię zostawić samego. Spartoliłbyś robotę. Cienias z ciebie.
To zostaniesz?
Ale żądam podwyżki i urlopu.
Zgoda.
Dobra, czas wykończyć tych frajerów.
Daj spokój, Beth! Zostaw mnie, idź! Beth!
Jeśli nie dane mi będzie wygrać, zajmę pierwsze miejsce ex aequo.
Gdyby nie ten ohydny aparacik, dałbym ci buzi.
Nie przesadzaj! Przecież mam chłopaka!
I zwycięzcą jest...
Mamy remis!
To... Co my teraz zrobimy z tym okrągłym milionem dolarów?
Ciąg dalszy nastąpi!